Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
I witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem w domu, ale przed chwilą miałem telefon od jednego pana, z którym się wczoraj widziałem na, na rynku i podałem mu e, numer telefonu, że ma zaraz przyjechać po króliczki, także no, codziennie coś po trochu się sprzeda i młodzież się rozejdzie, może nawet samiczkę. Ktoś będzie samicą zainteresowany, bo jeszcze jeden pan ma przyjechać, więc zobaczymy. A na razie ja się ubieram i lecimy zaraz na dwór. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was już drugi raz dzisiaj, dlatego że jak widzieliście przed chwilą, e, dzwonił do mnie pan. No i muszę wam powiedzieć, że się udało sprzedać. Sprzedałem dwie samice, e, te brązowe, które były z tym białym samcem w tej nowej klatce. Ale musiałem je przenieść sobie do drugiej klatki po tamtej samicy wczorajszej, bo tu już nic nie ma w tej nowej klatce. A pokażę wam, co zostało. No i z miotu z października został tylko ten biały samiec. Więcej już nic nie ma. Tak. Dziewczyny sobie pojechały dwie do takiego fajnego pana, do hodowli. A Skipero tutaj siedzi. Ojculek, tak. Dzień dobry. Dzisiaj tata dawał wszystkim królikom z tego względu, że ja jestem chory. Wczoraj pojechałem, nagraliśmy odcinek yy, z montażystą, z Kasperkiem. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam, bo bardzo dużo wczoraj pomogłeś. Ogarnialiśmy jeszcze nowy projekt, myśleliśmy, trochę posiedzieliśmy, pogadaliśmy, bo dawno się nie widzieliśmy, tak żeby się spotkać. Trochę odpoczęliśmy wspólnie, pogadaliśmy i poplanowaliśmy nad nowymi projektami. Porobiliśmy trochę parę rzeczy. Tutaj samica. Dzisiaj ma iść do samca. Dzisiaj albo jutro, zobaczę. <clears throat> I jutro jadę po nowe nabytki. Jutro jadę po nowe nabytki. I jeszcze co ciekawego, no to samica prawdopodobnie do weekendu będzie sprzedana. Znaczy do weekendu. Do poniedziałku zostanie sprzedana, dlatego że jakieś pół godziny temu dzwonił do mnie pan. Pan z ogłoszenia o właśnie tamtą samicę. Chce kupić dwie, ale że ja mam jedną, no to jeszcze weźmie od, od mojego kolegi, od Mateuszka, naszego.
Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pan chciał wziąć od razu ode mnie ten, ale że Mateusz mieszka niedaleko, którego też serdecznie pozdrawiam. Eee, Mateusz mieszka półtora kilometra w linii prostej, więc pan sobie podjedzie po prostu. Najpierw podjedzie do mnie, weźmie sobie tą niebieską samicę, a później podjedzie do niego po młodszą delikatnie. No i zostało, zostanie nam ten kawaler. Nie wiem, co z nim zrobimy. Ładny jest. Powiem wam, żebym zostawił sobie go, tylko że nie ma gdzie go trzymać. Dobra, to znaczy no jest gdzie w sumie go trzymać. Ale gelle skurczybyk jak jeszcze podrośnie z jakieś dwa tygodnie, to on będzie deski w nowej klatce żarł. Podłogę, więc a bobki też już w ogóle nie będą przelatywać. W ogóle ją trzeba wysprzątać, w ogóle całą hodowlę trzeba wysprzątać. Ale to jak wyzdrowieję, bo jestem jeszcze chory. Ale wyszło Q and A. Q and A w samej bluzie. Przy zerowej temperaturze. W cuku. W cugu. I ten. I tak to wyszło. No. Wczoraj mieliście taki no, taki odcinek taki sobie. Ale po prostu byśmy razem sprzedać, no i później do mnie przyjechał Kasper, no i tak raz dwa. Raz dwa to musieliśmy ogarnąć, nagrać raz dwa. Też późno wleciał ten odcinek, bo później byłem u lekarza, bo byłem chory. Znowu mu się bobki poprzylepiały do dupki. Trzeba mu to ogarnąć. Ja nie wiem, naprawdę to futro już ma tak długie, że naprawdę muszę mu chyba na tym puperku obciąć to futro. Bo te kłaki, to na tych kłakach mu się to wszystko oblepia, muszę to po prostu mu y, zrywam mu raz w tygodniu, te bobki odrywam, albo same się odrywają. No bo to jest niebezpieczne, no bo jak mu się jednak odbyt zaklei, no to on y, padnie w końcu, nie? Tutaj jest paśnik do naprawienia. A te młode przyszły tutaj po, do tej klatki po samicy, dlatego że pan do mnie zadzwonił rano. Eee, to był pan, który wczoraj wziął numer telefonu ode mnie na rynku, bo był zainteresowany. Eee, I, i, i po prostu eee, musiałem je przesadzić, dlatego że wcześniej padał deszcz. A tutaj e, jest taki problem, że tutaj jeszcze nie był, nie jest ta klatka do końca skończona, bo okienka są niezakryte i króliki trochę mokre były, ale tylko delikatnie, więc musiałem je przesadzić. Mówię, jak to tak będzie, nie?
Więc żeby nie mokły, no to po prostu je poprzykrywałem, yy, że je przeniosłem, żeby wyschły trochę. Ups. Także no, samiczka. Samiczka ładnie się prezentuje. Ta zaraz wyjedzie i zostaną nam dwie samice. Zostaną nam dwa samce na, po, w podstawowej hodowli, cztery sztuki w podstawowej hodowli, a będzie sześć, także już nie mogę się też doczekać. Prawdopodobnie jutro pojadę albo w sobotę, zobaczę jeszcze. No a cóż, na razie to idę ściągnąć jeszcze siana. Idę ściągnąć siana z góry, no bo już nie ma. I spadam do domu. Po południu przyjdę, podaję paszy, podaję jeszcze siana. I to wszystko na dzisiaj będzie. Więc no. Dobra, spadam. Idę yy, ściągnąć siana, zjeść obiad, odpocząć jeszcze chwilę i po południu przyjdziemy dać im jeść. Będę sobie porozdawać sianko. Już na kolacyjkę. Daję już im. Tutaj dzionka ostatnie dni u nas. I jedziemy za niedługo. Może jutro już. Może jutro, może koło soboty. Zobaczę jeszcze. I będziemy jechać po nowe nabytki. Biorę, dam jej od razu paszy. Niech sobie szama. Piękna samica. Powiem wam, że już nie jest mi jej szkoda. <clears throat> Będą teraz nowe króliki. Będą nowe samiczki, będą małe pimpulki. To będzie ciekawie, nie? Trochę tutaj pimpulce damy na ściółkę. O. Rozdamy sianko. Ładnie. I pimpulka sobie będzie szamała. Trochę teraz podrośnie. Przybędzie na wadze, bo ją młode galancie odsały z mleka. Więc naprawdę chudziutka się zrobiła nam. Bardzo mało waży teraz. Z pięć kilo. Kilogram spadła na pewno na wadze. Więc musi teraz trochę chwilę jeszcze podrosnąć.
Damy jej na to i będziemy ją dopuszczać. To miałem dzisiaj puszczać, ale ją puszczę chyba jutro. Jeszcze zaczekam. Jutro i jutro ją puszczę i będzie git. Daję od razu jeść, bo już raczej tu dzisiaj nie przyjdę. Wodę jeszcze mają, bo dostawały rano. Bo już nie miały, wszystko miały powydajane. Nowa klatka stoi na razie pusta. Dopóki nie będzie, yy, dopóki nie będzie kurcząt, dopóki nie będzie kurcząt, yy, dopóki nie będzie przepiórek lub kurcząt, no to będzie stała pusta, nie? Do wiosny. No na razie nie ma za bardzo co w niej trzymać. No i to też jest taka klatka na razie na okres yy, wiosenno-letni, bo nie jest jakoś bardzo tak przystosowana pod zimę. Ale była po prostu podstawiona tak, żeby już, już ją przetestować, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, działa, sprawuje się. Widać, że do większych królików, takich powyżej trzech miesięcy, dwóch i pół miesiąca, to nie nadaje się z tego względu, kratki się nie nadają, dlatego że bobki nie chcą już przelatywać większe, także maksymalnie do dwa i pół miesiąca trzeba w tej klatce trzymać młode króliki, bo tak to bobki już później nie zlatują i robi się problem, bo trzeba je wygarniać. Także teraz będzie, będzie jakoś kiedy pogoda, to trzeba ją będzie wysprzątać i będzie sobie na razie stała. Także no. A my dajemy tutaj naszym srulkom kochanym. No i cóż, na koniec tygodnia zrobimy sobie podsumowanie całego tygodnia, ile zarobiłem z królików w tym tygodniu. A szykuje nam się rekord od bardzo dawna. Nie sprzedałem tyle sztuk. Bardzo dawno nie sprzedałem tyle sztuk, co w tym tygodniu. Jeszcze jak się sprzeda ta samica, znaczy no yy, sztuk. Może nie sztuk, ale rekord na pewno za tygodnia. Yy, także na pewno szykuje nam się rekord.
<clears throat> Na koniec tygodnia, jak przyjedzie pan o samiczkę, pan po tą niebieską samiczkę, no to już będzie e, pusto, już będzie spokój. E, no i, no i będą pieniążki i wtedy będzie wiadomo, ile zarobiliśmy w tym tygodniu. A będzie to dość zadowalająca suma, bo na pewno mi pokryje koszty nowych, nowych nabytków, jak i paszy, którą będę kupował w następnym tygodniu, za którą muszę zapłacić, i proszek do dezynfekcji. Także te pieniądze mi wystarczą na nowe nabytki, jeszcze na paszę i jeszcze zostanie na szczepionki, także zarąbiście. Muszę zadzwonić dzisiaj jeszcze do pana, który ma do sprzedania srokacze. No i cóż, bardzo dziękuję wam za wyświetlenia, komentarze pod filmami, bo są naprawdę super. Chciałbym was zachęcić do dołączenia się do naszej grupy na Facebooku, do której link macie w opisie filmu. Jak? Mógłbyś, jakbyś umiał mówić, to byś ładnie zaprosił widzów, nie? Także zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Hodowla Profeska Fanpage, na której możecie udostępniać posty, przedstawiać swoje hodowle, swoje uszatki prezentować, wystawiać ogłoszenia. Mamy też czat wspólny, na którym możecie zadawać pytania, pytać o różne rzeczy, o choroby dotyczące yy, hodowli królików. Także jeśli ktoś ma jakieś pytanka, to zapraszamy. Tak? Ty ciekawy jesteś, tak, ciekawy. On to jest najlepszy królik do nagrywania. Nie? Chodź. Będziesz jadł? Nie chcę się z ręki, jeszcze się nie nauczył. Dobra. Także cóż. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze i dzwoneczku, żeby żadne filmy was nie omijały. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie, do kolejnego odcinka. Pa, pa.